Kiedy przeglądałem czeluścia różnych serwisów V O D w poszukiwaniu jakiegoś filmu, który nadałby się do właśnie serii Szmir, do tych yy, omówienia najgorszych filmów, jakie można zobaczyć, trafiłem na platformie Sky Showtime na film pod tytułem Zombeavers, czyli Zombie Bobry. E, I miałem właśnie taki zamiar zrobić tutaj materiał o tym właśnie filmie, ale platforma Sky Showtime w pewnym momencie po prostu wyrzuciła ten film. I kiedy go szukałem, żeby dla was nagrać materiał, to go już nie było, ale na szczęście platforma Sky Showtime wy-, widocznie wysłuchała moich modlitw i jeszcze raz wrzuciła właśnie ten film na swoje serwery. Dzięki temu mogę wam właśnie dzisiaj omówić film Zombiebobry, bądź Zombeavers, bądź mordercze bobry, jak to mówi lektor na tej platformie. Więc zapraszam serdecznie. Dwójka przystojnych redneków przewożąca odpady toksyczne prowadzi dialog niczym w filmach Tarantino.
You know, I dated a guy once.
Kiedyś chodziłem z facetem. No może prócz seksu.
Sex. That was brutal. You don't talk business for whiskers matches.
Nie chodzi o fiuta, ale o wąsy.
O ile Quentin Tarantino pisałby wstępniaki do gejowskiego porno, to pewnie tak, tak by to właśnie wyglądało. Potrącają jelenia i jedna z beczek z jakimś radioaktywnym szajsem wpada do wody.
Nie.
Wprawdzie z fizyki to ja byłem debil, no ale na dziewięćdziesiąt osiem procent wydaje mi się, że fizyka tak nie działa. No przecież ta beczka wypadła z środka tej ciężarówki. Beczka tak jest podniecona wolnością, że zaczyna tryskać w obecności najbrzydszych bobrów w dziejach. A uwierzcie mi, kategoria mature na pewnym portalu nie jest mi obca.
Coś ty powiedział?
Znaczy kolega mi opowiadał. Trzy typiary, znowu odniesienie do Tarantino, jadą autem i chyba nie wiedzą, że film już jest kręcony, bo jedna dopiero rozgrzewa swój otwór gębowy. Ewentualnie myślą wciąż, że są przed castingiem.
W czasie suszy szedł Sasza szosą suchą.
I slit a sheet, a sheet, damn it. You suck.
Cholera. Do kitu. Wiem.
Dziewczyny dojeżdżają do domku w głębi lasu, gdzie wita ich miła starsza pani.
Goodness, you have blossomed.
Rozkwitłaś.
Eh, not really. Her tits are just small.
Wciąż ma małe cycki.
Podwójnego D to z tego, co ja się tu przypatruję, to też tam nie ma, więc już niech tak nie kozaczy. Horror zaczyna się już tutaj, okazuje się, że w domku, na kiblu, nie ma zasięgu. O nie, to co teraz robić podczas oddawania stolca? W sensie tak ładnie chciałem powiedzieć srania. Szproty wywalają cyce na pomost, ale po chwili zauważają tamę bobrów.
To bobrowe siuśki?
Green beaver urine? Guess.
Chyba.
Po chwili jednak okazuje się, że jedyne bobry w tej scenie to te, których właścicielkami są główne bohaterki. Po chwili dziewczyny spotykają leśnego dziada. Żebyśmy mogli poznać kogoś, kto niedługo zginie. Kiedy dziewczyny bawią się w najlepsze,
Co byś wolała?
Would you watch your mom get murdered by your daddy?
Patrzeć, jak ojciec morduje matkę?
Or get raped by your daddy?
Czy żeby matka patrzyła, jak ojciec...
Freeze! We're the internet police!
ktoś nagle puka do drzwi.
What was that?
Co to było? Nie bój się.
Okazuje się, że to trzy penisy, w sensie chłopaki naszych dziewcząt, ale jedna z nich jest wkurzona na swojego benisa, bo ten ją kiedyś zdradził. A jako że podczas tego typu seansów ja uwielbiam sobie nazywać tych różnych bohaterów, to tych trzech typów nazwijmy sobie tak. Sportowy benis, benis zdradziecki i benis jednonogi. Dlaczego jednonogi, to zaraz się przekonacie. Kiedy jedna z dziewcząt idzie podmyć bobra, w wannie okazuje się, że już na nią jeden czeka. Na szczęście benis sportowy ma przy sobie kij baseballowy. Przepraszam. Następnego dnia przeżywamy istny szok, bo okazuje się, że zdradziecki Benis zdradził tą blondynę, tą swoją dziewczynę, chyba już byłą, z tą dziewczyną w okularach, czyli z przyjaciółką tej blondyny. Na szczęście nie ma czasu tutaj się zbytnio nad tym rozwodzić, ponieważ bobry atakują.
Co z tobą?
Kolega traci nogę, ale udaje im się dotrzeć do tratwy, gdzie aby dać sobie szansę na ucieczkę, jeden z benisów, ten skurwiały cham, wrzuca psa do wody, żeby bobry go zeżarły. Ale przyznajcie, tak jest, że kiedy w filmach dzieje się krzywda ludziom, to niespecjalnie nas rusza, ale jak psa ktoś dotknie, to wiesz, że taki kutangens musi po prostu wziąć i zginąć. To tragiczną śmiercią. Ekipie udaje się dotrzeć do domku, po czym Benis sportowy chce uciec przy pomocy auta wraz z lachociągiem i Benisem jednonogim. Na drodze jednak stoi zapora z drzewa, a sportowy Benis zostaje przygnieciony przez jedno z nich. Na szczęście w ostatniej chwili na pomoc przybywa leśny dziad i zabiera lachociąga i Benisa jednonogiego. W międzyczasie ekipa, która została w domku, broni się przed atakiem bobrów. Ale jako że ekipa, która pozostała w domku, zabiła dechami po prostu wszystkie wejścia, no to ekipa od leśnego dziadka musi uciekać do sąsiadów.
What you got there?
Co to?
Sandwich?
Kanapka?
Oh, it's Buck's foot.
Stopa Baka.
We're keeping it on our we could reattach it.
Trzymamy ją w lodzie. Tak się chyba powinno robić, nie?
That's what we're supposed to do, right? Keep it on ice?
Well, not directly on ice, kills tissue.
Nie bezpośrednio. Lód niszczy tkankę.
Shit, well, what should I do? Should I wrap it in a towel or something?
Powinnam ją zawinąć w ręcznik?
Bardzo edukacyjny film, no. Blondyna wpada do łóżka okularnicy, ale kiedy ta odrzuca jej zaloty, tamta w ramach rewanżu zaczyna zmieniać się, kurwa, w bobra?
Sprawdźmy, jak sprawy mają się w domku obok.
Bak, nie.
No, można by było powiedzieć, że sprawy mają się wybornie. Przerażony lachociąg biegnie na górę, ale tam trafia na starego bobra, więc wyskakuje przez okno. Wstawaj, zesrałeś się! Okularnica i zdradziecki Benis natomiast postanawiają użyć sobie po raz ostatni przed śmiercią, ale zdradziecki Benis zostaje ukarany, tak jak na to zasłużył. Odgryzieniem kutangi. Lachociąg ratuje okularnicę przy użyciu auta leśnego dziada i po rozjechaniu swojej koleżanki udaje im się uciec. Kiedy już wszystko wydaje się, że będzie dobrze, okularnica zaczyna się zmieniać, więc ta, co lubiła najbardziej pokazywać cyce, robi jej z mózgu carpaccio i odchodzi w stronę jadącej ciężarówki. I tak w skrócie przedstawia się film Zombiebobry, Zombeavers. I jest to film, który polecę wam do zobaczenia na przykład ze znajomymi. Jest to e, godzina siedemnaście zaledwie ten film trwa e, i widać, że jest robiony dla beki. Nie jest z jakimś nadęciem, po prostu widać, że tu jest e, zrobiony ten film po prostu dla e, dobrej zabawy i tyle. E, film, z którego po prostu można się przy wspólnym seansie albo nawet samotnym po prostu pozgrzewać. Dzięki wielkie, jeżeli materiał wam się podobał i chcecie więcej szmir i częściej. W tym roku zaplanowane mam, żeby raz w miesiącu przynajmniej się taka szmira pojawiła, więc wasze wsparcie w postaci komentarzy, łapki w górę czy subskrypcji oczywiście będzie mi pokazywać, że faktycznie na to czekacie i chcecie oglądać tego typu materiały. Także wiecie, co macie robić, co ja będę wam tłumaczył. Trzymajcie się, kłania się Ormando, do następnego. Cześć! Zombie bobry, to może nie wiem. <laughs> Co jeszcze zombie mogłoby być? Wszystko mogłoby być zombie, nie? Zombie ściera na przykład. Atakujące ściery od podłogi. To by było dobre.